Malinowa chmurka to ciasto, które kocha chyba każdy. Połączenie biszkoptu, galaretki z owocami, aksamitnego kremu i chrupiącej bezy to połączenie idealne. Napisz w komentarzu, czy wolisz wersję z malinami czy z truskawkami. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Na początku przygotowuję bezę. Białka w temperaturze pokojowej ubijam z solą, stopniowo dodając cukier. Łyżka po łyżce, mieszając za każdym razem, aż cukier dobrze się rozpuści. Palcami sprawdzam, czy w bezie nie pozostały drobinki cukru. Jeśli beza jest już dobrze ubita, dodaję do niej skrobię ziemniaczaną i mieszam do połączenia. Z przygotowanej bezy formuję blat o średnicy około dwudziestu dwóch centymetrów, bo beza podczas suszenia urośnie. Następnie suszę ją w piekarniku zgodnie z instrukcją w opisie. W tym czasie przygotowuję pozostałe elementy ciasta. Na dnie tortownicy dwadzieścia cztery centymetry wykładam biszkopty. Następnie przygotowuję galaretkę. Truskawkową galaretkę rozpuszczam we wrzątku i odstawiam ją, aż przestygnie. Gdy galaretka wystygnie, dodaję do niej mrożone maliny i mieszam je do połączenia, a następnie przekładam je na biszkopty. Po dodaniu malin galaretka szybko tężeje. Galaretkę rozprowadzam równą warstwą i odstawiam tortownicę do lodówki. Schłodzone mascarpone, śmietankę oraz cukier puder przekładam do misy miksera i miksuję je na gęsty krem. Jeśli chcesz, aby krem był bardziej stabilny i dłużej mógł postać w lodówce, dodaj do niego fiks do śmietany. Gotowy krem rozprowadzam równą warstwą na galaretce i odstawiam tortownicę do lodówki. Wystudzony blat bezowy układam na kremie. Gotowe ciasto kroję na mniejsze porcje i podaję. Napisz w komentarzu, czy wolisz to ciasto z malinami czy z truskawkami. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!